Papież Franciszek, można sobie to obejrzeć w sieci, w różnych miejscach wyskakuje ta historia. W czasie jakiejś uroczystości, nie wiem jakiej, nie jest to istotne, próbował odpowiedzieć pewnemu chłopczykowi, który zadał mu pytanie. Mój tato był ateistą. Czy poszedł do nieba? No i Franek oczywiście. Jak to Franek? Ten niewierzący sługa diabła oszukał tego młodego człowieka i oszukał te setki czy tysiące ludzi, którzy obecni byli na tej niby audiencji czy święcie, powiadając, no przecież był dobrym człowiekiem. Jakby Bóg mógł dobrego człowieka nie zbawić? Bądź spokojny. Twój tato jest zbawiony. Franek, ty kłamco. Staniesz przed Bogiem i pójdziesz prosto do piekła za to, co zrobiłeś, chociażby tylko za to. Zaprzeczyłeś śmierci Chrystusa na krzyżu. On poszedł na krzyż, aby ludzie, którzy są grzesznikami, jeśli w Niego uwierzą, mogli być zbawieni. A ty podeptałeś krew Chrystusa, ty oszuście i kłamco, który udajesz sługę Bożego. Biblia mówi, to są słowa Jezusa, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jedynego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, czy uwierzy, miał życie wieczne. Nie każdy ateista, nie każdy, kto jest uznany za dobrego człowieka, nie każdy człowiek, ale tylko ten, kto uwierzy. Pytam się, Franku, czy ten ateista uwierzył? Nie, ty sam powiedziałeś, że on był niewierzący. To dziecko powiedziało, że jego tata był niewierzący. Ty powiedziałeś, że Bóg nawet ateistę jest w stanie zbawić od tak po prostu, bo ten człowiek jest dobry. Oszuście i kłamco, który prowadzisz do zniszczenia Kościół katolicki. To mi akurat jest zupełnie obojętne, ale to robisz. Pójdziesz do piekła na wieczność. A ci, którzy wierzą ci, pójdą dokładnie za tobą. A na koniec mam przesłanie do polskich protestantów. Jesteście takimi samymi oszustami jak on. Skoro jeździcie do niego, skoro bierzecie od niego podarki, skoro się do niego uśmiechacie, podajecie mu rękę, skoro się nim jednacie, jesteście takimi samymi oszustami. Wy, demoniczni ekumeniści, tak jak Franek, skończycie w piekle.